Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie, sorry. Jak wygląda taki ogólnie no mój zwykły dzień? No mój zwykły dzień zaczyna się no dosyć normalnie, wiadomo, gdzieś tam każdy ma swoją rutynę. U mnie jest ważne przede wszystkim to, żeby niczego jakby nie robić też w pośpiechu, tak? Bo jakby wiadomo, wtedy gdzieś tam no wszystko się sypie. Tak na dobrą sprawę, no wiadomo, jak każdy z nas ma lepsze i też oczywiście ma gorsze dni, ale nauczyłem się tak na dobrą sprawę z tym walczyć i właśnie od razu z góry przepraszam, jeżeli będzie tu słychać jakąś wiertarkę czy coś, ale to sąsiedzi po prostu robią już remont od pół roku i chyba fachowcy dalej nie potrafią go skończyć. Ale mam nadzieję, że gdzieś to tam nie przeszkadza. I co? Zaczynamy odcineczek. Największym taką moją codzienną trudnością, oczywiście będę Wam mówił szczerze, nie mam zamiaru ściemniać, ani użalać się nad sobą, bo ja nie należę przede wszystkim do takich osób. I pamiętajcie jedno, zanim zacznę. Nigdy, przenigdy starajcie się przede wszystkim, może tak, w sumie te zdanie będzie lepsze, starajcie się nie podchodzić do osób niepełnosprawnych jak do jakichś przygłupów, którzy nie mają mózgu i nie kontaktują. I nie mówcie, o Boże, biedny, poszkodowany, Boże, ja to pewnie bym se linę powiesił, jakbym był w takiej sytuacji jak ty i tak dalej, i tak dalej. Jak ty sobie, biedaku, biedaku, biedaczko, radzisz? Nie, bo wy nie motywujecie w takim głupim gadaniem osoby, tylko wręcz przeciwnie, jeszcze dajecie im do zrozumienia, że naprawdę są gówno warci. A wierzcie mi, że tak nie jest. Więc teraz zacznę. Takim moim największym problemem życia codziennego to jest jakby walka z rzeczami, które no oczywiście dla innych są banalne. Są to sprawy fizyczne, czasem gdzieś psychiczne. I tu zatrzymam się, ponieważ jakby Najgorsze nie jest to, co ciało może, tylko to, jak ludzie potrafią oceniać, patrzeć na ciebie. To jest najgorsze. Oczywiście bywają momenty, że siada głowa i to jest normalne u każdego zdrowego człowieka. Wstajesz rano, pijesz kawę, robisz sobie porządną jajówę, czujesz zastrzyk w ogóle takiej energii, że jakbyś mógł, to byś po prostu wziął 3 worki cementu na plecy i po prostu byś szedł przez osiedle i w ogóle. Ale niestety za pięknie by to wyglądało, ponieważ w środku możesz czuć, że jesteś naprawdę dzisiaj nie do zajechania, ale wystarczy, że wiedzie ci nie tak głowa, wiedzie ci nie tak psycha i już jakby to będzie już kompletnie nieistotne. Czy zjadłeś dobre śniadanko, wypiłeś kawkę, załatwiłeś się w toalecie <laughs> i masz energię. Nie, bo jak psycha ci negatywna wiedzie, to nieważne co zrobisz, co zjesz i nieważne ile się wyśpisz, to i tak nie dasz siebie 110%. Wierzcie mi. A jeżeli tak jest, jeżeli mam rację, to napiszcie w komentarzu i czy wy też tak oczywiście macie. Bo ja takie dni mam rzadko, ale jestem człowiekiem, więc takie rzeczy też mi się przytrafiają. Ale to jest taka w sumie, teraz powiem wam taką najważniejszą rzecz. Wiecie co? Ja ogólnie się nie zatrzymuję, bo najbardziej co mi pomaga, to pomaga mi trzymanie gdzieś tam tej rutyny. Robienie rzeczy przede wszystkim, które mnie jarają. Rozmowa z normalnymi ludźmi, to jest w ogóle podstawa dla mnie, bo ja kiedyś nie patrzyłem na jakość swoich znajomych, tylko patrzyłem na ilość. I każdy z nas w swoim życiu też tak ma, że najlepiej mieć 300 znajomych, o Boże, kogo dany człowiek by mi nie wymienił, kogo on nie zna. Tylko zastanówmy się, z tych 300 znajomych, ilu znajomych jest fair play wobec ciebie. Ilu z tych znajomych, jeżeli będziesz miał problem, przyjdzie bezinteresownie i ci pomoże.
Nad tym też warto się zastanowić. Dlatego ja odciąłem się od toksycznych osób, odsuwam się od toksycznych opinii, ponieważ ja znam swoją wartość, wiem, na co mnie stać, wiem, co mogę przekazać innym osobom, bo też każdy z nas ma jakieś wartości. Ty, drogi widzu, też jakieś wartości możesz mi przekazać. Ja przez swoje nagrywanie do ciebie też pewnie może jakąś wartość wniosę w twoje życie. To jest normalne, ale pamiętajmy, że jakie osoby mamy wokół siebie, tak wygląda też nasze życie. Bo my chłoniemy jak gąbka takie dziwne ich patrzenie na świat, dziwne opinie, a weź nie rób tego, bo to jest bez sensu. Ja robiłem, robiłam i mi nie wyszło, ty też tego nie rób. Ale to tobie nie wyszło, nie? To tobie nie wyszło, a mimo że wyjdzie. Więc jakby po co od razu z automatu podcinasz mi skrzydła? Dlatego tak na dobrą sprawę wszedłem w YouTube'a i gadam do was, bo to jest jakby nie tylko, może inaczej, sprawia mi to wielki fun. To jest gdzieś tam też jakieś radzenie sobie ze swoim życiem i pokazanie, że jesteśmy naprawdę normalnymi, w porządku ludźmi, z którymi można normalnie pójść do pubu, napić się, skoczyć na bungee, pojechać sobie, nie wiem, wynająć sobie jeepy i pojechać sobie na off-road i w ogóle i w szczególe pojechać na ognisko. Naprawdę wszystko można z nami robić. Wszystko. <laughs> Ja na przykład w ogóle kocham adrenalinę, więc to takie przykłady po prostu podałem, bo jestem świrem i jakby nie ma dla mnie rzeczy, których nie zrobię. Wręcz przeciwnie, ja je zrobię nie dlatego, żeby pokazać, że nie wiem, żeby zabłysnąć, tylko po prostu, żeby sobie udowodnić, że moja psychika jest na tym etapie tak silna, że to da radę ogarnąć, nie? Nastawienie mam takie, wiecie, do życia, że jakby, no wiadomo, no ja nie mam wpływu na wszystko, wy też nie macie na wszystko wpływu, ale na pewno ja mam wpływ na to, czy ja się poddam, czy wstanę kolejny raz i po prostu będę walczył. Na to na pewno mam wpływ. I też wiadomo, no ja nie chcę być postrzegany jako przez, jakby to powiedzieć, przez pryzmat ograniczeń, tak? No bo jakby, no ja, no w sumie nie jakby, no jestem zwykłym, normalnym gościem, który też chce żyć po swojemu, a to, że mam wózek, to nie jest moje ograniczenie. Ograniczenie jest tylko i wyłącznie tu, w mojej głowie i w twojej tak samo jest ograniczenie. I przestań wmawiać też sobie, że a nie wiem, mam balkonik albo chodzę o kulach i na przykład chciałbym skoczyć z bungee, ale no nie da rady. Gówno prawda. Wszystko da radę i znam takie osoby, co jeżdżą na wózku i skakali. Więc wierzcie, wszystko siedzi tu w głowie. I mówię też do osób pełnosprawnych, normalnych, tak jak ja, tylko że troszkę ja jestem bardziej mobilny i zawsze mam krzesło przy stole i w ogóle, więc jakby mam ten luksus. <laughs> Więc fajnie, ja się cieszę. Więc od ciebie też to zależy, nie? Jak pokierujesz swoim życiem. Jak pokierujesz swoim życiem i jakie będziesz miał nastawienie do wszystkiego. Bo wydaje mi się, że jeżeli masz jakieś cele, masz jakieś marzenia, albo masz jakieś problemy w życiu codziennym, to po prostu zastanów się, jak możesz sobie ułatwić w tym życiu. Jak możesz przeskoczyć pewne rzeczy. Jak ograniczyć ludzi, którzy nie pomagają ci w tym. Jeśli dotrwałeś, mordeczko moja kochana, do tego momentu, to teraz ja mam do ciebie pytanie. Z czym ty masz największy problem na co dzień? I napisz mi jeszcze, co ci pomaga się nie poddawać. Napisz mi to. Tak po prostu z ciekawości. Naprawdę ciekawi mnie to, bo też ja mówię o sobie, to też ja bym jakby chciałbym was też poznać, bo wy poznajecie mnie, więc możemy się jakimiś informacjami życiowymi podzielić. Więc jeśli podobało Ci się to wszystko, to zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, napisz komentarz i zapraszam do kolejnego filmu niebawem. Trzymajcie się cieplutko.